Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska na zaproszenie Wodociągów Kieleckich zdecydował się na zrealizowanie konferencji beneficjentów wodociągowych z całej Polski właśnie w Kielcach. Była to doskonała okazja do spotkań i rozmów oraz prezentacji projektu Kompleksowa Ochrona Wód Podziemnych Aglomeracji Kieleckiej.
Sam powód tej konferencji ma bardzo praktyczny związek właśnie z realizacją inwestycji z wykorzystaniem środków unijnych. Branża wodno-kanalizacyjna jest branżą, która chyba najbardziej efektywnie wykorzystuje pieniądze unijne. To widać w ilości choćby budowanych sieci wodociągowych, kanalizacyjnych, czy też budowie czy modernizacji oczyszczalni ścieków.
Wodociągi Kieleckie, jak zapewniał nas prezes Milcarz, są doskonałym przykładem na dobrze zagospodarowane środki z Unii Europejskiej.
Zrealizowaliśmy już skutecznie modernizację i rozbudowę oczyszczalni ścieków w Sitkówce za ponad dwieście sześćdziesiąt milionów. Aktualnie jesteśmy poważnie już zaawansowani w realizację kompleksowej ochrony wód podziemnych dla aglomeracji kieleckiej. To jest ponad czterysta milionów złotych. I kolejny projekt, bo nie ustajemy w tych wysiłkach, dotyczy wybudowania trzech kanalizacji w trzech ulicach w mieście Kielce i rozbudowie i modernizacji oczyszczalni w Bartkowie w gminie Zagnańsk.
Możliwość wymiany doświadczeń czy zwiedzanie oczyszczalni ścieków z naszego regionu będą doskonałą lekcją na przyszłość dla wszystkich wodociągowców. Przy okazji nie sposób było nie wspomnieć o przypadających na ten rok obchodach osiemdziesięciopięciolecia Wodociągów Kieleckich.
Rok dwa tysiące czternasty to rok, w którym wodociągi kieleckie będą świętowały i już świętują jubileusz osiemdziesięciopięciolecia powstania i utworzenia spółki, firmy w ogóle Wodociągi Kieleckie. Także to jest taki dobry czas, żeby spojrzeć na początki, oddać honor i cześć tym, którzy przed nami robili wszystko, żeby zmieniać oblicze, no, aż by się prosiło powiedzieć, tej ziemi. Jak również tych, którzy aktualnie bardzo dobrze wykorzystują czas, jaki Polska ma w historii właśnie i te środki unijne dobrze lokujemy po to, żeby dziś i w przyszłości można było bezpiecznie pić wodę, mieć czyste środowisko, czyli żyć godnie.
Już za tydzień Kielce odwiedzi druga tura beneficjentów, dla których przewidziano równie ciekawe rozmowy, wykłady i wizyty.